Cześć, siemaneczko, z tej strony Mrożon! Mrożon! Oki Brand New S Q osiem S Q osiem, yo! Noki w końcu coś wypuścił! Yo! Stary w garniaku był.
Ej, buddy. Siedzę sobie na kanapie i widzę swoją zaparkowaną furę, wiesz, o co chodzi?
Nie wiem, o co chodzi, bo ja nie mam takiej, więc skąd mam wiedzieć, o co chodzi? Wiesz, o co chodzi?
Miałem ochotę coś po prostu nawinąć.
O, Sobel. No to dawaj.
A ta shorty...
Okej.
Shorty inspiruje, wiesz, co chodzi?
Brand new S Q osiem, yeah. Obok moja shorty. Sama zmienia bieg, robi mi trik jak Zaki Cody. Sama zgarnia czek, rzuca
Okej, troszeczkę coś innego, takie wolniejsza rytmika, troszkę coś innego niż to, do czego przyzwyczaił nas Oki.
go w chód, tak jak Robin. Zjeb jej muli łeb, rzuca go w chób, tak jak Kobe. Leci stary future, she go crazy, tak jak Codeine. Dwie paki na blacie, w międzyczasie da się pop, pop. Skład jest na kwadracie, brać
O, Bambi stary tu w teledysku. Nieźle, nieźle stary.
jak ma ode mnie roli. Ginę z nią ze szczęścia, a nie zarzuciłem. Sorry, sama zmienia bieg, robi mi trik jak Ziki Luther. Da mi Johnny Depp, ma iced out neck i fajny Cooper. Ale
Kurwa, ej, szczerze nie wiem, czy mi to aż tak siedzi, stary, jeśli chodzi o brzmienie. Znaczy jest to coś bardzo podobnego do Okiego, ale nie wiem. Jest podobny styl co w ostatniej płycie i wiadomo, no nie zawsze musisz, kurwa, robić totalnego sto osiemdziesiąt stopni, wymyślać koła na nowo, aczkolwiek jakby w tej konkretnej stylistyce i rytmice troszeczkę wolniejszej, te przedłużane głoski, subiektywnie mi rzadziej coś takiego też siedzi, więc może, może dlatego ja patrzę troszeczkę mniej przychylniej na coś takiego. O, bo ja mniej lubię takie te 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 tara pa para tara. Wiesz, o co chodzi? Więc moje pierdolenie, więc się nim nie sugerujcie, kurwa. No.
Aleksander Łęk, przez ciebie życie takie super. Mała, zabierz lęk, resztę kurwa mać se kupię.
Zabierz lęk, resztę se kupię, ale miłości nie kupisz, stary. I on o tym wie. Jest kurwa dobrze.
Bez ciebie nie umiem, bez ciebie nie lubię.
Stary, to jest love song w sumie. Takie love songowe delikatne, tylko w innym, w innej stylistyce. Ale jeśli chodzi o lo love songi, no to jeszcze takiego nie słyszałem, także to jest y, bardzo duża świeżość. Trzy.
Nawet nie próbuję, nawet nie próbuję.
Kurwa, ja słyszę trzy, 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 ale to może jest shit, shit, shit. Kurwa, i będziecie mnie wyzywać w komentarzach, że on tam śpiewał co innego niż ja gadam. Chuj, stary, taka robota. A co to znaczy S Q osiem? Mogę to sprawdzić, mogę to kurwa sprawdzić, ale co, nie sprawdzę? No dobra, kurwa, sprawdzę, stary. No i widzicie, to jest mój real talk, ponieważ widzicie, ja robię real talk. Ja powiedziałem, że nie wiem, jakie to uczucie, patrząc na swój nowy samochód, zajebiście drogi, i tak jak Oki na początku tu wspominał, i nie wiem, o co chodzi, nie wiem, o co chodzi, ale wiesz, o co chodzi, bo ja też nie wiedziałem, co to jest S Q osiem, ponieważ nie znam się na autach, a to jest Audi, kur... sportowe jakieś, więc ja real talk, stary, wiesz, o co chodzi?
Pierwsze
Okej?
Ostatni.
Pierwsze, robię ją pokój, to nie Hilton. Mam milion flow, milion flow.
Kurczę, no bardzo podobne tutaj na tym, wiesz, mocnym reverbie, na tym takim chorusie są te głosy, te wysokie okiowe głosy, stary. Damn, ja już, stary, mm, ja, stary, tą wersję brzmienia bardziej lubię w takim mocniej melodycznym wydaniu w stylu La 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 la, la, Lil Baby, więc dam ci mój milion, tylko obym miał rację. Tam eksplodowałem, bo mi to siadło, stary, na tym numerze. A tutaj takie przedłużane sylaby, rozciągnięte, takie yeah, piu, piu, piu. To, stary, nie wiem, no kurwa, ale trochę mi to mnie siada, troszkę innej, innego typu brzmienia słucham ostatnio. I, i to jest okej, stary, i to jest okej, każdy ma swój gust. Ja nie mówię, że to jest złe, bo to jest dobre pod kątem brzmieniowym i produkcyjnym, tylko po prostu tutaj wchodzimy w czysty gust, stary. Więc jakby wiesz, to, to jest okej, to jest okej.
Dał mi body, jadę w big body Audi.
Big Body Audi! Stary, reagowaliśmy to na ostatnim albumie Okiego, tam był identyczny wers i on zajebiście hypował i to był dojebany numer i w takim właśnie stylu bardziej, wiesz, skocznym, to ja kupuję to, a tutaj troszeczkę mniej trafia w moje gusta, stary.
Dał mi body, jadę w big body Audi.
Kocham, kiedy pisze do mnie wróć Sonic. Przez otwarte okno słyszy mój bolid. Mów łapię ją za kucyk, bo to mój konik. Ta chica ma chain, co ma mój numerek.
No jest tu zabawa, jest tu poczopowane, jest to jest tu pograne troszkę tak jak Sobel delikatnie. Oni pewnie działają tutaj, napędzają się, nakręcają nawzajem, jeśli pracują wspólnie. Sobel też miał bardzo dużo takich urozmaiceń, stary, we swoich piosenkach, w tym ostatnim albumie. A teraz jakieś numery z Sanah widziałem, że wypuszcza. Pewnie nie chcecie, ale ja czasem lubię taką muzykę posłuchać. Także co? Gówno! P***. Dalej.
Mówi zrób mnie w klubie, pierdolić burdele. Ta chica ma chain, co ma mój numerek. I mini ma panterę.
cztery siedem, ma chaina z cztery siedem, stary, bo jest jego fanką i to jest... To jest, to jest okej. <laughs> Jakby kurwa. Nie wiem, stary, nie wiem, stary, dobra, ale... Mrożon, uspokój się.
Panterę. Bez ciebie nie umiem.
Ej, spokojnie.
Bez ciebie nie lubię. Nawet nie próbuję.
Ej, a ja z tym, z tym, z tym stary fragmentem się wyruchałem, stary, zobacz.
Nawet nie próbuję. Nawet nie próbuję.
Okej. Ej, stary, czy ja pierdoliłem głupoty, że to był love song, stary? Czy się chodziło ciągle o, o jego auto, na co by wskazywał tytuł? Z tą rozterką was zostawię. Spier...